Kozienice słyną z dużych, często ogólnopolskich wydarzeń. Są też miejscem idealnym do wypoczynku. Poczyniliśmy wiele starań, aby nasze miasto było atrakcyjne dla turystów, ale też aby nasi mieszkańcy mogli miło spędzić tutaj wolny czas od pracy i obowiązków. Kultura, sport i turystyka to ważne części naszego życia. W tej kadencji udało nam się przeprowadzić modernizację budynku głównego Biblioteki Publicznej, która zyskała nowy blask. Rusza też rewitalizacja zespołu parkowo-pałacowego. A powstały w centrum miasta park sportowo-rekreacyjny to miejsce wielu wydarzeń i koncertów plenerowych. Na mapie kulturalnej Kozienic pojawiło się też nowe miejsce. Kawiarnia kulturalna prowadzona przez utworzoną w tej kadencji spółdzielnię socjalną. To tu artyści, zarówno zawodowi, jak i amatorzy, są zawsze mile widziani. Scena kawiarni jest otwarta dla wszystkich. Zmienia się też ośrodek wypoczynkowy nad jeziorem. Powstał tam wyjątkowy plac zabaw. W planach są kolejne inwestycje, między innymi budowa wielofunkcyjnego boiska czy nowych domków. Gmina pozyskała w tej kadencji bezpłatnie dodatkowe osiem hektarów przylegające do ośrodka i jeziora. To miejsce też zostanie zagospodarowane z myślą o poszerzeniu oferty turystycznej. W tej kadencji pojawiły się też historyczne murale, upamiętniające ważne wydarzenia życia naszej gminy. Mamy ich obecnie pięć. Nie zapominamy też o wspieraniu aktywności fizycznej. Z nowych skateparków utworzonych w Kozienicach i w Świerżach chętnie korzysta młodzież. A obłożenie pod pneumatycznym balonem zlokalizowanym przy zespole szkół numer jeden świadczy o tym, że to był bardzo potrzebny obiekt na zimowe treningi naszych sportowców. Już wkrótce do dyspozycji będą mieli też nową nawierzchnię boiska. Warto dodać, że kluby sportowe, liczne organizacje pozarządowe oraz koła gospodyń wiejskich uzyskują od nas rokrocznie wsparcie na swoją działalność. Mieszkańcy, jak i turyści chętnie uczestniczą też w organizowanych przez gminę wydarzeniach. Obok wszystkim znanych, takich jak Festiwal Klimczuka, Dzień Energetyka, Triatlon czy Bieg Króla, pojawiły się w tej kadencji nowe wydarzenia, cieszące się dużą popularnością, jak chociażby Hunt Run, czyli dzikie biegi, zawody z cyklu M M A, koncerty z okazji Dnia Kobiet, zlot miłośników zabytkowych gitar czy koncert na letniej scenie w Parku Wodnym. Gmina dba też o swoje zabytki. Pozyskiwane są środki zewnętrzne i realizowane inwestycje we wpisanych do rejestru zabytków kościołach Świętego Krzyża w Kozienicach, Brzeźnicy czy Ryczywole. W tym roku rusza też pierwszy etap modernizacji zabytkowego cmentarza.